Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym krótkim poradniku na temat Windowsa 8 8.1 powiem Wam, w jaki sposób przywrócić menu start z lewej strony w zwykłym interfejsie Windowsa, który został, że tak powiem, usunięty z Windowsa 8 8.1, bo tak sobie Microsoft wymyślił. Nie było to zbyt sensowne posunięcie, bo jak już dobrze wiemy, w Windowsie 10 menu start już zostanie przywrócone do stanu takiego jak w Windowsie 7 plus dodatkowe kafelki. Tak więc będzie fajnie, ale niestety mamy na chwilę obecną 8.8.1 i coś musimy sobie z tym zrobić, żeby ten start dopasować. Po pierwsze, wystarczy wejść do trybu zwykłego, czyli pulpitowego. Klikamy sobie tutaj pulpit i w tym momencie mamy tutaj, wszedłem już na stronę, z której zaraz pobierzemy takie menu start, żeby już normalnie było klasyczne menu start, na którym nam zależy tutaj z lewej strony. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda tutaj, gdy klikamy start na dole w Windowsie 8 8.1, to zamiast otworzyć się menu start, otwiera nam się tutaj tryb kafelkowy. I znowu naciskając start, w sumie ten guzik start na klawiaturze działa tak samo jak start tutaj, czyli nic specjalnego. Ok, gdybyśmy chcieli sobie tutaj do start przypisać już standardowe menu start, takie jakie znamy z Windowsa, czy to XP, czy to Visty, czy też Windowsa 7, wystarczy zainstalować program o nazwie, już Wam go pokazuję, momencik. Program się nazywa Classic Shell 4.2.1 wersja. O, w ten sposób, jeżeli wpiszecie sobie nazwę Classic Shell, samo to w Google, od razu pierwsza strona pojawi się lub druga strona dobreprogramy.pl. Polecam korzystać z tej strony, mają dużo ciekawego softu do naszych komputerów. Ok, wpisując Classic Shell, przechodząc na stronę pobierania, wystarczy, że w tym momencie klikniemy tutaj po lewej stronie linki bezpośrednie. Oczywiście możemy sobie podejrzeć opis tego programu, tego narzędzia oraz ewentualne zrzuty ekranu, jak on wygląda. Ale ok, zabierzmy się za pobieranie, czyli linki bezpośrednie i tutaj wybieramy Classic Shell. W ten sposób pobieramy sobie do komputera plik Classic Shell, czyli ten właśnie program, który chcemy zainstalować. Ja już go mam pobrany, przepraszam, więc wystarczy, że po prostu sobie ten program uruchomię, Classic Shell.
Instalator jest bardzo prosty, wszystko w języku polskim. Przechodzimy, tu już przeglądarkę możemy sobie zamknąć. Przechodzimy dalej. Umowa licencyjna. Oczywiście do domowego użytku jest wszystko w porządku, ale jeżeli dla firm byśmy chcieli stosować, to prawdopodobnie musimy zakupić licencję, więc przeczytajcie sobie tam licencję, jeżeli chcecie dla firm stosować legalnie. Ok, tutaj dalej. Zainstaluj. Czekamy przez chwilę. Teraz wykonuję tutaj działanie na Asusie Transformer Book T100, czyli taki hybrydzie laptopa i tableta. Ok, musimy zezwolić. Tutaj odznaczamy, zobacz plik readme. Chyba że oczywiście chcemy sobie poczytać. Przechodzimy zakończ. Ok, w tym momencie program mamy zainstalowany i już możemy przetestować guzik start na naszej klawiaturze. Klikam. I w tym momencie dobieramy sobie ustawienia, jaki pasek chcemy. Mamy do wyboru trzy rodzaje. Zobaczcie. Po lewej klasyczny, potem klasyczny z dwoma kolumnami, taki jak w Windowsie mieliśmy XP, i jeszcze następny, tam jest styl Windows 7, czyli z takim jeszcze przesuwanym tym oknem tutaj różnych rzeczy. Jak nam pasuje, taki sobie wybieramy. Ja wybiorę ten ostatni, czyli ten styl Windows 7, kropka zaznaczona jest u góry. Więcej ustawień chyba nie muszę tutaj zmieniać. Tu na dole można zmienić sobie tą ikonkę Windows na inną, na przykład na taki start i tak dalej, ale ja nie zaznaczam tego zastąp, po prostu zostawiam tak jak jest. Tu jeszcze można zmienić ustawienia podstawowe, u góry klikając. Jak widzicie, jest tych ustawień troszeczkę. Karnacje. I to by było na tyle. OK, klikamy OK. I w tym momencie start już powinien być działający. Zobaczcie, klikam guzik start i pojawia się już menu start. Jak sami widzicie, już można używać go tak samo, jak używaliśmy w Windowsie 7. Można bezpośrednio przejść do panelu sterowania i tak dalej, i tak dalej. I tak samo działa to tutaj.
Jak widzicie, bez problemu można przechodzić do menu start, tak jak to robiliśmy w Windowsie XP 7 Viście. Jeżeli chcielibyśmy przejść do ekranu startowego kafelkowego, wystarczy kliknąć sobie tutaj ekran startowy kafelkowy. Potem przechodzić pulpit i tak dalej. Jeszcze jest opcja oczywiście tutaj przesunąć z lewej strony i tu sobie wybrać start i też przejdziemy do kafelek. Tak więc jak sami widzicie, wszystko jest idealnie dopasowane. Tak więc jeżeli męczy Was te menu start, które mieliście dotychczas w Windowsie 8, to polecam Wam zastosowanie tego programu Classic Shell i już takie menu start będziecie mieli. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał z poradnikami.